Cześć, ja się nazywam Jacek Paszkowski i w dzisiejszym odcinku um, kontynuujemy dla miłośników leżenia na brzuchu um, wątek, który rozpoczął się już dawno temu i jeszcze widać ślady tego podstawowego wzorca pełzania w tym ruchu, <laughs> chociaż coraz bardziej są rozmyte i zatarte. Um, czy zatarte. No, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Bardzo przyjemny i e, ciekawy ruch. E, wspaniale uruchamia e, tułów, ale też klatkę piersiową i barki i łopatki. No, bardzo kompleksowy. Także zapraszam na podłogę. Dobrze, zaczynamy od e, tego podstawowego wzorca, czyli e, łokieć i kolano do siebie. I teraz, jak będę podciągał sobie prawy łokieć, to tym razem podciągnę prawy łokieć, ale lewe kolano po prawej stronie. Czyli muszę to lewe kolano przełożyć pod prawą nogą. Może z tej perspektywy będzie lepiej widać. Czyli prawy łokieć i lewe kolano. Tak? Czyli pod prostą prawą nogą podciągam sobie lewe kolano. Tak? <clears throat> I to samo oczywiście robię potem po drugiej stronie, czyli lewy łokieć i prawe kolano. I na zmianę. Łokieć i przeciwne kolano. Teraz wracam do bazowego wzorca, czyli łokieć i kolano po tej samej stronie. I tym razem, gdy będę podciągał kolano, to podciągnę przeciwny łokieć. Tak? Czyli podciągam prawe kolano i przeciwny łokieć.
Czyli tutaj muszę obrócić się na bok barkami, po to, żeby ta ręka mogła zmieścić mi się przy podłodze i wędruję sobie do przeciwnego kolana, a tę rękę mogę po prostu zostawić sobie w górze. Znowu z boku będzie to wyglądać tak, że podciągam sobie, ta ręka zostaje i tym razem ręka, łokieć, który podciągam, przechodzi pod ręką i przyciągam sobie do kuku, do kolana. Tak? Mogę też głowę wsunąć sobie głębiej, wtedy plecy muszą się bardziej zaangażować. I znowu symetrycznie, raz po jednej, raz po drugiej. No dobrze, teraz znowu jak wrócę sobie do bazowego wzorca, łokieć i kolano, to teraz podciągnę prawy łokieć i prawe kolano, ale po lewej stronie. Czyli obracam się na prawy bok po to, żeby łokieć i kolano podciągnąć sobie po przeciwnych stronach. I znowu jak położę się bokiem, będzie widać co innego. Tak? To oczywiście ruch, który wymaga zaokrąglenia pleców po to, żeby łokieć i kolano mogły się przybliżyć. Można dotknąć oczywiście, ale jeśli nie dotykasz, jest równie dobrze. <clears throat> No dobrze, i teraz sobie to złożymy wszystko razem, elegancko. Czyli leżę sobie w tej pozycji, podciągam łokieć i kolano po przeciwnej stronie, ale ten ruch jest po to, żeby ten łokieć mógł przejść pod moim bokiem i wyciągam rękę na drugą stronę. I druga strona.
Bo cały cymes z tym podciąganiem kolana i łokcia po przeciwnej stronie, czyli lewy łokieć i lewe kolano podciągam sobie, ale po prawej stronie, jest taki, że jak podciągnę to kolano w górę, a ta noga zostaje prosto w dół i tu podpieram się ręką, to mogę wyciągnąć trochę tę nogę w dół i zwróć uwagę, co się dzieje z moimi barkami. Ja pokazuję to do przesady, żeby było widać pewien kierunek ruchu, który jest mi potrzebny do tego, żeby tę rękę przełożyć pod spodem. Bo jeżeli ja bym leżał całym ciężarem ciała tutaj na podłodze, to jak ja mam przełożyć ten łokieć na drugą stronę? A jeżeli ja wyciągnę tę prostą nogę troszeczkę w dół, troszkę się podeprze ręką, to nagle tu pod bokiem, tego nie widać, bo tu są ubrania i nie widać tego, to pod moim lewym bokiem się robi przestrzeń, żeby przełożyć tę rękę. W jedną, w drugą, bo też chodzi o to, żeby zrobić ten ruch bezpiecznie, bez zgniatania i nadwyrężania barku w tej pozycji. Ja nie chcę w takiej newralgicznej pozycji, gdzie mam ciężar ciała i tu przyciskam sobie części ciała swoim ciężarem, jeszcze robić jakichś karkołomnych ruchów, mogę sobie uszkodzić bark. Więc chodzi o to, żeby tutaj była przestrzeń do ruchu, że ta ręka może sobie huu, dowolnie tutaj przechodzić pod spodem, tak? E, po to jest to podciągnięcie nogi, a ta noga zostaje prosta i wystarczy, że tutaj podniosę po prostu ten, to ułożenie nóg i bioder i to podparcie sprawia, że ja mogę sobie tu dowolnie, tak jakbym miał tutaj sznurek przyczepiony do tych prawych żeber i on mnie ciągnie do sufitu, mogę unieść, w związku z czym tu się robi przestrzeń. Tak, już nawet nie muszę wyciągać tej nogi w dół i przekładam sobie rękę na drugą stronę. To ważny element, żeby się tutaj e, nie szarpać z tym przełożeniem ręki, bo to będzie obciążać staw barkowy, a tego byśmy nie chcieli. Po co sobie obciążać staw barkowy? A to jeszcze pokażę kilka razy z boku na bok, symetrycznie. <clears throat> Czyli ręce już sobie leżą szeroko, podciągam rękę i nogę po przeciwnej stronie, przekładam łokieć pod sobą.
Nie wiem, czy pamiętacie, taki był odcinek pod tytułem Wiatraki. Bodajże to był trzeci ruch. A trochę inny, wspaniały ruch, gdzie żeśmy robili sobie takie przechodzenia, gdzie ręce były cały czas jak wiatrak w jednej prostej linii i z tej pozycji było przechodzenie z brzucha na plecy. To jest troszeczkę ruch, który może trochę nawiązuje do tego, bo jest to ułożenie rąk szeroko i tu przekładam rękę pod spodem. To też trochę nawiązuje do, może wyglądać trochę jak wiatrak, tylko raz jedną ręką, a raz drugą. Tak? Można szybciej oczywiście, chociaż w tym ruchu tempo nie jest znowu tak bardzo, myślę, wskazane, ponieważ tutaj w szczególności trzeba po prostu e, pilnować tego, co się dzieje z barkami, więc jeżeli czujesz, że masz już tę koordynację naprawdę ogarniętą, to wtedy można trochę zwiększyć tempo. A tak po prostu ostrożnie obserwować, co trzeba zrobić z klatką piersiową, bo to jest przede wszystkim na uruchamianie klatki piersiowej, żeby sobie zrobić miejsce dla tej ręki. Tak? Wspaniale ten ruch uruchamia i klatkę górną, i dolną, i łopatki, i barki, ale ostrożnie, nie na siłę. Jak czujesz, że ta ręka ci się tutaj blokuje, to nie siłuj się. Poszukaj tego ruchu w klatce piersiowej. Wiele ze szkiców, które tutaj Wam pokazuję, ma elementy uruchamiania klatki piersiowej. Jeżeli jakiś ruch czujesz, że gdzieś ci się zacina, nie siłuj się za bardzo z tym. Poczekaj, aż znajdziesz w sobie miejsce poprzez robienie innych ćwiczeń. Potem można wrócić do tego i będzie łatwiej. Um, dobra, to tyle na dziś. Um, być może to będzie koniec naszego wątku z pełzaniem, chociaż jeszcze jest jedna rzecz, która też będzie na brzuchu, którą zrobię niedługo, może za tydzień. Zapraszam też jak zwykle na swoją stronę metoda myślnik feldenkraisa kropka p l, gdzie znajdziecie lekcje ruchowe do samodzielnej pracy. Zachęcam do ćwiczenia również w tym formacie dla pogłębienia kontaktu ze sobą, zwiększenia samoświadomości poprzez ruch. Taka była też idea Moshe Feldenkraisa. Zwiększenie samoświadomości poprzez ruch. Ruch jako narzędzie do tego, żeby stać się bardziej świadomym. A jak stajemy się bardziej świadomym tego, jak robimy to, co robimy, to wtedy większość rzeczy staje się łatwiejsza. Tak? Mamy ten element wiedzy o sobie bardziej rozwinięty dzięki właśnie takim lekcjom. To pozdrawiam, do zobaczenia następnym razem. Cześć.